Cześć! Witam Was na moim kanale Dieta do Syta. Dziś chcę pokazać Wam, jak przygotować omlet, aby nie zajęło nam to pół godziny, ani aby nie wyszła nam z tego jajecznica. A więc zaczynajmy! Do przygotowania będzie nam potrzebne dwa jajka, szpinak, pół cebulki i dwa plastry szynki. Kolejnym etapem jest dobór odpowiedniej patelni, ponieważ dostosowanie odpowiedniej wielkości patelni do przygotowania omleta będzie kluczowe, aby zachował on nam konsystencję. Jeżeli wykorzystujemy tylko dwa jajka, powinniśmy użyć takiej niewielkiej patelni. Nawet warto używać patelni, która ma, jest bardziej głęboka, można ją też przykryć, dlatego będziemy mogli użyć zdecydowanie mniej tłuszczu, niż jeżeli chcielibyśmy ją zrobić taki omlet na płaskiej patelni naleśnikowej, ponieważ tutaj musielibyśmy ją rozgrzać do wysokiej temperatury, aby mógł omlet łatwo się ściąć. Dlatego zdecydowanie polecam, szczególnie osobom początkującym, taką patelnię. A jeżeli chcielibyście zrobić zdecydowanie większą porcję z czterech lub trzech jajek, to już tutaj wykorzystałabym większą patelnię o większej średnicy. Następnie musimy przejść do przygotowania naszych składników, a więc należy pokroić cebulkę. Cebulka już pokrojona. Następnie wybijamy jajka do miski. Używamy trzepaczki, roztrzepujemy jajka. Wystarczy y, lekko, aby y, konsystencja była, przypominała wymieszane jajko, nie musi być y, zbytnio napowietrzone. Następnie dodajemy pokrojoną cebulkę, plastry szynki oraz szpinak. Jeśli jest taki, jak ja dzisiaj mam, bardzo elastyczny i z dosyć twardymi końcówkami, można go jeszcze nieco rozdrobnić.
Całość mieszamy łyżką, aby wszystkie listki obtoczyły się w jajku. Na koniec dodajemy przyprawy, szczyptę soli, odrobinę pieprzu. Przechodzimy teraz do smażenia naszego omleta. Rozgrzewamy patelnię. Na patelnię wlewamy minimalną ilość y, oleju. Jest łyżeczka, dosłownie kilka kropel. Możemy teraz użyć ręcznika papierowego, aby rozprowadzić olej po całej patelni, a nadmiar zostanie y, wsiąknięty i nie zostanie spożyty. Następnie dodajemy naszą mieszaninę. Zostawiamy na chwilkę. Użyję teraz przykrywki. Czekamy dwie minuty. Zaglądamy do naszego omleta. Jak widać, brzegi już odchodzą. Omlet zaczyna być już powoli gotowy. Dlatego, jeżeli używamy aż taką dużą ilość dodatków, warto przykryć i odstawić na chwilę na bok, aby mógł dokładnie ściąć się powierzchnia do góry, ale również można użyć odrobiny wody. Należy wówczas delikatnie dodać wodę. Jak widać, nasz omlet ściął się już i na górnej powierzchni. Z dolnej lekko jest przyrumieniony. Taki omlet już jest gotowy do spożycia. A więc wyłączamy i możemy, i możemy już zjeść takiego, tak przygotowany omlet. Przekładamy go na talerz.
Omlet śniadaniowy już jest gotowy. Oto nasz omlet. Jak widzieliście, jest bardzo prosty w przygotowaniu. Dodanie tej wody pod koniec spowoduje, że omlet się zaparuje i będzie możliwe spożycie go w całości, a nie w postaci jajecznicy. Oraz w ten sposób użyjemy znacznie mniejszą ilość tłuszczu. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go. A jeśli podoba Ci się mój kanał, to go subskrybuj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.